Dzisiaj porozmawiamy o okrytonasiennych, a konkretnie o ich mechanizmie podwójnego zapłodnienia. A żeby to zrobić, to musimy omówić ich budowę, budowę gametofitu żeńskiego, męskiego, czyli pręcików i słupków. Zacznijmy od tego, jak wygląda cała roślina. Tutaj mamy kwiat, czyli część generatywną rośliny, czyli taką, dzięki której roślina może się rozmnażać. Płatki korony oraz działki kielicha tworzą okwiat. Na dole mamy szczypułkę, tutaj mamy dno kwiatowe, gdzie jest słupek. Tu mamy słupek, czyli gametofit żeński. Tu mamy pręcik jeden, tu mamy pręcik drugi. Pręcik zbudowany jest z nitki oraz z główki oraz z dwóch pylników. To będzie istotne. Tu jest jeden pylnik, to są pylnik, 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 pylnik. Czyli jeden pręcik ma dwa pylniki. Dwa pylniki. A w każdym z pylników są woreczki pyłkowe. A w każdym z pylników znajdują się po dwa woreczki pyłkowe, czyli w sumie są cztery woreczki pyłkowe. Dwa w każdym. Najpierw zaczniemy od omówienia całego słupka. Słupek składa się z takich trzech podstawowych elementów, czyli mamy znamię słupka, na które przenoszony jest pyłek przez łagiewkę pyłkową. I polega to w ten sposób, że z pręcików przenoszony jest pyłek na znamię słupka i to jest zapylenie, to nie jest zapłodnienie, tylko to jest zapylenie, czyli przeniesienie ziarna pyłku na znamię słupka, zapylenie. Potem, żeby doszło do zapłodnienia, to jądra z tego pyłku muszą przejść przez szyjkę i trafić do zalążni, bo w zalążni znajduje się zalążek, którego komórki mogą zostać zapłodnione podwójnie, ponieważ dwie komórki zostaną zapłodnione. Dlatego na znamiu osiada właśnie, na znamieniu osiada ziarno pyłka, które ma komórki plemnikowe, które mogą wniknąć przez szyjkę do zalążni. W zalążni się znajduje zalążek, który zaraz narysuję, i mogą zapłodnić komórki, które znajdują się w zalążku. I teraz sobie po kolei opiszemy, jak dochodzi do powstania gametofitu żeńskiego, czyli woreczka zalążkowego, który będzie brał udział właśnie w rozmnażaniu. Tutaj mamy osłonkę zalążką, która jest diploidalna, czyli jest przedstawicielem pokolenia rozmnażającego się bezpłciowo, czyli jest przedstawicielem sporofitu. Zaczyna się wszystko od tego, że tutaj będę rysować w skrócie. Mamy w środku 2N i to jest zalążek komórki macierzystej makrospor, bo żeby powstała nam makrospora, to musi być komórka macierzysta.
I tak, to 2N ulega mejozie, czyli podziałowi redukcyjnemu. Teraz to wszystko będzie dalej się działo w słupku, dalej będzie się działo w zalążni i w tym zalążku. Tylko będzie się zmieniała ilość właśnie tych chromosomów, dlatego będzie 2N, potem będą N i tak dalej. Ale nie będę po prostu rysować tego obrazka 1000 razy, tylko pokażę, co się dzieje w środku tego zalążka. Mamy komórkę macierzystą makrospor. Zalążek komórki macierzystej makrospor. One ulegają mejozie. W wyniku mejozy powstają, wiadomo, 4 komórki potomne o zredukowanej o połowie liczbie chromosomów, dlatego powstają nam N, N, N i N. I to wszystko dzieje się w środku tutaj. Następnie trzy te komórki, trzy te makrospory, to są makrospory, bo z komórek macierzystych powstają makrospor, powstają makrospory. Następnie trzy z nich degenerują, czyli zanikają, degeneracja, a ta jedna ulega mitozie. W wyniku mitozy powstają dwie komórki podobne o takiej samej liczbie chromosomów, czyli N i N. Następnie następuje kolejna mitoza, będą trzy mitozy w sumie. Z każdej z tych komórek powstają tak samo dwie komórki potomne o takiej samej liczbie chromosomów. I trzecia mitoza, w wyniku której ostatecznie będziemy mieli 8 makrospor. Powstaje 8 makrospor, czyli tak zwanych 8 jąder potomnych. Pamiętajmy, że to wszystko dzieje się dalej w środku tego, te podziały. Tutaj narysowałam jeszcze raz ten sam słupek po to, żeby narysować w trochę większym powiększeniu, jak to wygląda. Teraz mamy 8 jąder potomnych. Mamy tutaj nasz zalążek, który teraz jest w zalążni, ponieważ ta dolna część słupka to jest zalążnia. I teraz tak, to jest zalążek. Musimy teraz te 8 jąder jakoś umiejscowić w tej komórce, w sensie w tym zalążku, Boże, bo te jądra to są komórki, w tym zalążku. Na samej górze, to znaczy naprzeciwko od okienka, bo to jest okienko, są komórki NNN. To są komórki haploidalne. I to są tak zwane synergidy. Trzy synergidy. Jedna synergida, trzy synergidy to są komórki NNN. One są haploidalne. Natomiast tutaj mamy jedną komórkę N, jedną komórkę dużą N, jedną komórkę małą n.
Oczywiście tutaj odwrotnie się pomyliłam. Tutaj trzy komórki naprzeciwko okienka to są antypody. Można skojarzyć, że one są anty, czyli są przeciwstawnie do okienka. Natomiast po stronie okienka mamy dwie synergidy i jedną komórkę jajową, która jest większa. One zawsze występują w takiej kolejności, że synergidy są obok komórki jajowej, antypody są na przeciwstawnej ściance jakby zalążka. I komórka jajowa znajduje się od razu na okienku po to, żeby łatwiej mogła się połączyć z komórką plemnikową, żeby po prostu była bliżej. Więc tak, komórka jajowa jest haploidalna, jest trochę większa, synergidy są dwie haploidalne, antypody są haploidalne, a osłonka zalążka jest diploidalna. I tak, mieliśmy mieć 8 jąder potomnych, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. Brakuje nam jeszcze dwóch jąder. One znajdują się na środku. Są w centrum, dlatego to są tak zwane dwa jądra centralne. Dwa jądra centralne, które są oba N i N i one się zrosną po prostu w jądro centralne, które będzie diploidalne. Jądro centralne. Więc jeśli mielibyśmy teraz powiedzieć, które elementy zalążka należą do gametofitu, będzie to wszystko, co jest na pewno haploidalne, czyli na pewno będą to antypody, na pewno będą to synergidy, na pewno będzie to komórka jajowa. Czy będzie to osłonka zalążka? Nie będzie, bo osłonka zalążka jest diploidalna, dlatego że osłonka zalążka u okrytnasiennych są dwie osłonki, dlatego to jest diploidalne, dlatego ja tu też zrobiłam takie dwa wzgrubienia, bo te osłonki są jakby dwie, dlatego jest podwojona ilość tych chromosomów, bo nagonasienne mają jedną osłonkę zalążka, a okrytnasienne mają dwie osłonki zalążka, dlatego są diploidalne, więc ona będzie sporofitem, jakby pokoleniem bezpłciowym. Natomiast jądro centralne też będzie należało do gametofitu, bo powstało ono z dwóch haploidalnych jąder. Więc wszystko, co jest w zalążku, należy do gametofitu razem z jądrem centralnym. I te rzeczy, które na kolorowo wypisałam, to są po prostu jakby składniki całego zalążka. A to jest okienko. Okienko zalążka, bo nie można mylić zalążni z zalążkiem. Zalążnia to jest to całe.
A więc bardzo ważna sprawa, mamy nasz gametofit żeński, jest to woreczek zalążkowy u okrytonasiennych. Woreczek zalążkowy, przypominam, stanowią te rzeczy, które zaznaczyłam na kolorowo, czyli wszystko, co znajduje się wewnątrz zalążka, bo w końcu jest to taki woreczek, oprócz osłonek zalążka, bo osłonki osłaniają, a woreczek jest w środku, bo zalążek składa się właśnie z osłonki zalążka i z woreczka zalążkowego. I woreczek zalążkowy stanowi gametofit żeński, a osłonka zalążka jest diploidalna, dlatego ona ma pochodzenie jakby ze sporofitu. Czyli synergidy, komórka jajowa, jądra centralne, antypody są woreczkiem zalążkowym, czyli gametofitem żeńskim. Jeszcze dopisałam, że jądro centralne jest tak zwane wtórne jądro z woreczka zalążkowego. Wtórne, bo powstaje wtórnie, czyli jako drugie. Najpierw mamy dwa jądra centralne i wtórnie one się zlewają i dopiero wtedy powstaje jedno jądro centralne, które jest już diploidalne. No i woreczka zalążkowego, bo znajduje się w woreczku zalążkowym. Teraz możemy przejść do tego, jak wygląda budowa gametofitu męskiego, bo teraz już żeński mamy. Słupek jakby jest gotowy, może być ta komórka jajowa zapłodniona, ale jeszcze nie mamy naszej męskiej części. Jeszcze tylko dopiszę taką informację, dlaczego one się nazywają okrytonasienne. Dlatego, że zalążek, czyli to tu narysowałam, zalążek jest okryty ścianami zalążni, bo tu jest ściana zalążni, mogę to w sumie dopisać, ściana zalążni, bo zalążek jest okryty ścianami zalążni. U nagonasiennych jest odwrotnie, one są jakby nagie. Ten zalążek jest odsłoniony, natomiast tutaj ten zalążek znajduje się przez to, że właśnie występuje u okrytonasiennych słupek, to przez to, że zalążek znajduje się w słupku, w zalążni słupka, to jest okryty ścianami tej zalążni i jest właśnie zakryty. Więc teraz przechodzimy do tego, jak wygląda budowa pręcika, bo to, co teraz omówiliśmy, to jest oczywiście ten cały czas słupek, o którym mówiliśmy. Tu jakiś <laughs> bardzo brzydki zalążek, no nieważne. Dobrze, przechodzimy do pręcika. Jeszcze raz weźmy sobie jego budowę w powiększeniu. Zacznijmy od tego, że cały słupek jest jakby odpowiednikiem całego pręcika. Natomiast sam pylnik, czyli same te takie te kuleczki na górze, same dwa pylniki na pręciku, są odpowiednikiem zalążni. Ponieważ w zalążni znajduje się zalążek, w pylnikach znajduje się woreczek pyłkowy. Czyli tak samo jak nasz zalążek ma woreczek zalążkowy, tak samo Pylnik ma woreczek pyłkowy, czyli słupek, pręcik, zalążnia, pylnik. A woreczek pyłkowy to jest odpowiednik woreczka zalążkowego, dlatego tak jak w woreczku zalążkowym znajdowały się makrospory, w sensie komórki macierzyste makrospor, z których po mejozie powstały makrospory, po mejozie i trzech mitozach. Tak samo woreczek pyłkowy, czyli mikrosporangium, mikrosporangia to jest liczba mnoga, mikrosporangium. Tam znajdują się komórki macierzyste mikrospor diploidalne, które ulegają mejozie i powstają ostatecznie mikrospory. Tak jak tu powstały makrospory, czyli jądra potomne, tak tutaj powstają mikrospory, czyli ziarna pyłku. I jak wygląda ziarno pyłku? Ziarno pyłku wygląda w ten sposób, że ma komórkę generatywną i komórkę wegetatywną. Jedna komórka jest generatywna, czyli jest w stanie zapłodnić komórkę jajową. Zrobimy sobie tak. I przypominam tylko, że to wszystko, te podziały, tak jak tutaj działy się w woreczku zalążkowym, zalążka w zalążni słupka, tak samo te podziały dzieją się w woreczku pyłkowym pylnika, pręcika. I gametofit męski będzie rozwijał się w ziarnie pyłku. Na początku gametofit męski będzie rozwijał się w ziarnie pyłku, w tym właśnie woreczku pyłkowym, a potem dokończy swój rozwój w słupku. Więc z ziarna pyłku rozwija się gametofit męski, ponieważ z komórki generatywnej powstają w wyniku różnych procesów jądra plemnikowe, dwa jądra plemnikowe, muszę je podpisać. Z komórki wegetatywnej powstaje łagiewka pyłkowa, czyli ta dolna część taka, a tu jest jądro wegetatywne właśnie łagiewki pyłkowej w samym dole, a tutaj na górze jest ściana komórkowa. I łagiewka pyłkowa, która powstaje z ziarna pyłku, umożliwia przenoszenie gametofitu męskiego na znamię słupka, aby doszło do zapłodnienia. Dlatego też rośliny okrytonasienne i nagonasienne uniezależniły swoje zapłodnienie od wody, ponieważ jak widać ich komórki męskie nie są uwicione, dlatego niepotrzebna jest woda, bo tutaj występuje w głównej mierze wiatropylność dzięki właśnie wykształceniu łagiewki pyłkowej z ziarna pyłku. Więc teraz możemy przejść na dolną część, czyli na słupek i omówić, jak wygląda całe to zapłodnienie. A więc ogólnie cały gametofit męski wchodzi jakby do Do słupka, do zalążni aż. I tutaj możemy narysować na górze, że jeszcze jest to ziarno pyłku, ponieważ wcześniej mówiłam, że gametofit męski na początku rozwija się w obrębie ziarna pyłku, a dopiero potem rozwija się jeszcze w słupku. Czyli na początku gametofit męski rozwija się w woreczku pyłkowym, konkretniej w ziarnie pyłku w woreczku pyłkowym, a potem w słupku. Dlatego tutaj jeszcze mamy ziarno pyłku, które jeszcze jest nieprzekształcone, ale zaraz się przekształci. I teraz następuje bardzo ważny proces, czyli te dwa jądra, które te dwie komórki plemnikowe, które wniknęły do zalążni i potem wniknęły już do zalążka, są tutaj. Tutaj mamy nasz gametofit męski, który już całkowicie się rozwinął, już ziarno pyłku się przekształciło w gametofit męski ostatecznie, który wniknął do zalążni z tymi dwoma jądrami plemnikowymi czy komórkami plemnikowymi. I teraz dojdzie do podwójnego zapłodnienia, które polega na tym, że dwie komórki plemnikowe znajdują się tutaj, wniknęły już do zalążka. Jedna z nich połączy się z komórką jajową, a jedna z nich połączy się z jądrem centralnym, które jest diploidalne, czyli z tymi dwoma jądrami centralnymi, które ostatecznie tworzą jedno jądro centralne. I tu trzeba bardzo uważnie to zaznaczyć, że dwie komórki plemnikowe, które tutaj wniknęły, jedna połączy się z komórką jajową, jedna połączy się z jądrem centralnym. Możemy to tak zaznaczyć. Trzeba pamiętać, że to jest komórka plemnikowa, a to nie jest ta komórka wegetatywna tworząca łagiewkę. I tu właśnie napisałam, jedna komórka plemnikowa łączy się z komórką jajową, jedna komórka plemnikowa łączy się z diploidalnym jądrem centralnym. Dlatego to jest podwójne zapłodnienie, bo dwie komórki w zalążku zostają zapłodnione przez jądra plemnikowe, komórki plemnikowe. A więc tutaj zapisałam jakby równanie tej reakcji zapłodnienia. Pierwsze zapłodnienie dotyczy komórki jajowej, powstaje zygota diploidalna, w której rozwija się zarodek, czyli nowa roślina jakby, a drugie jądro łączy się z jądrem centralnym, które jest diploidalne, dlatego powstaje triploidalne bielmo wtórne. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co z czego powstaje. I teraz tak, co dzieje się z pozostałością, czyli z zalążnią, ze ścianą zalążni, bo to wszystko zostaje przekształcone.
Z ściany zalążni powstanie owocnia. Z zalążni powstanie owoc. A z zalążka powstanie nasienie. Dlatego możemy sobie napisać, że owoc to jest owocnia plus nasienie. A owoc powstaje z zalążni, owocnia powstaje z ściany zalążni, a nasienie powstaje z zalążka. Za to samo nasienie składa się z łupiny nasiennej, a łupina nasienna powstaje z osłonki zalążka. Bo tu wszystko zostaje przekształcone. Osłonka zalążka 2N, łupina nasienna dlatego też jest 2N. Zbudowane jest nasienie oprócz łupiny nasiennej, która powstała z osłonki zalążka, zbudowane jest także z tego zarodka. Tego zarodka, który jest oczywiście 2N. I on ma tutaj zawiązek pędu, ponieważ to są dwa liścienie. Tu są dwa liścienie, to jest jeden liścień. Dwa liścienie występują u roślin dwuliściennych, jeden liścień występuje u roślin jednoliściennych. Ta kropka to jest zawiązek pędu, z którego rozwinie się nowa roślina, więc to są dwa liścienie, a tu jeden liścień. I ostatnim elementem, który tworzy nasienie, to jest tkanka spichrzowa, czyli zapasowa, czyli związki zapasowe, które zarodek będzie potrzebował, żeby się rozwinąć. I funkcję zapasową dla rozwijającego się zarodka, który znajduje się w nasieniu, może spełniać albo właśnie to bielmo wtórne triploidalne. Ono występuje wtedy, kiedy mamy nasiona bielmowe, czyli właśnie tkanka spichrzowa, funkcję tkanki spichrzowej pełni właśnie bielmo, lub mogą być nasiona bezbielmowe, kiedy funkcję tkanki spichrzowej nie spełnia bielmo, a spełniają liścienie, które są diploidalne. I teraz możemy przejść do budowy nasion. I tu narysowałam właśnie brzoskwinię, która jest owocem. Owoc powstaje z zalążni, słupka, owocnia, czyli to, co my jemy, to są ściany zalążni. W środku mamy nasienie, która zbudowana jest z łupiny nasiennej, która powstaje z osłonek zalążka, ma zarodek w środku z liścieniami i ma tkankę zapasową, która może być albo bielmem wtórnym triploidalnym, albo może ta tkanka dotyczyć liścienia i to zależy od, uwaga, rodzaju nasienia. Mogą być nasiona właśnie bielmowe, kiedy materiałem zapasowym dla zarodka jest bielmo, to są zboża i mak. Nasiona bezbielmowe, kiedy substancje zapasowe gromadzone są w silnie rozrastających się liścieniach, ponieważ bielmo zużyte jest podczas powstawania zarodka, lub nasiona bezobielmowe, gdzie zamiast bielma lub obok bielma funkcję tkanki odżywczej spełnia zachowany ośrodek, zwany także obielmem, czyli taki ośrodek woreczka zalążkowego jakby. Dobra. I tak, nie będę tu omawiać rodzajów nasion, bo ten film będzie za długi, tylko pokażę jeszcze raz pokrótce, jak to wygląda. Tu mieliśmy słupek zbudowany z znamienia, na który przenoszone jest ziarno pyłku i to jest zapylenie. Szyjka, zalążnia. W zalążni jest zalążek. Komórki macierzyste makrospor. W wyniku mejozy, mitozy powstaje 8 makrospor, czyli jąder potomnych, które wyglądają tak, że w zalążku mamy antypody na przeciwstawnych stronach od okienka. Od strony okienka zalążka mamy komórkę jajową większą i dwie synergidy. Wszystkie one są haploidalne, a na środku mamy dwa jądra haploidalne, które są centralne. I one po złączeniu się dają jądro centralne diploidalne, czyli wtórne jądro woreczka zalążkowego, ponieważ woreczek zalążkowy to jest gametofit żeński, czyli cały zalążek od osłonka zalążka to jest woreczek zalążkowy. Czyli wszystkie te komórki w środku to jest woreczek zalążkowy. Ściany zalążni, zalążnia. Potem mamy pręciki, które są zbudowane z nitki i główki. Główka ma dwa pylniki, każdy pylnik ma dwa woreczki pyłkowe, a w każdym i woreczek pyłkowy to jest mikrosporangium, natomiast woreczek zalążkowy to jest makrosporangium. Dobra. Każdy woreczek pyłkowy ma komórki macierzyste mikrospor, które mejotycznie się dzielą i w wyniku dalszych podziałów ostatecznie powstaje wiele mikrospor, czyli ziaren pyłku. Jedno ziarno pyłku ma komórki generatywne i wegetatywne. Z komórki generatywnej powstają dwa jądra plemnikowe, które potem będą służyć do podwójnego zapłodnienia, a z komórki wegetatywnej powstaje łagiewka pyłkowa, która ma jądro wegetatywne i umożliwia przenoszenie się ziarna Umożliwia przenoszenie się gametofitu męskiego do słupka. I gametofit męski ma ścianę komórkową, ma dwa jądra plemnikowe, ma łagiewkę pyłkową. I on trafia do słupka, trafia do zalążni, gdzie jedna komórka plemnikowa łączy się z komórką jajową i jedna komórka plemnikowa łączy się z komórką jądra centralnego, która jest diploidalna. Dlatego w wyniku połączenia z komórką jajową powstaje typowa zygota, z której rozwija się zarodek, a z połączenia z diploidalnym jądrem centralnym powstaje bielmo wtórne triploidalne, które może stanowić tkankę zapasową. Następnie z pozostałości wszystkiego ze ścian zalążni rozwija się owocnia, z zalążni rozwija się owoc, z zalążka rozwija się nasienie, z osłonków zalążka rozwija się łupina nasienna nasienia. Bo owoc to jest owocnia plus nasienie. Owoc, owocnia plus nasienie, łupina nasienna. W środku zarodek, który może być dwu- lub jednoliścienny, zależy od tego, ile ma liścieni. Na liścieniach znajduje się zawiązek pędu i nasienie ma też tkankę spichrzową, zapasową, w której ma substancje odżywcze, które będą potrzebne do jego wzrostu i rozwoju. Może być to albo nasienie bielmowe, jeżeli zużywa substancje zmagazynowane przez bielmo wtórne, czyli u zboża i u maku tak jest, u zbóż w sensie, lub może zużywać substancje zmagazynowane w liścieniach. Wtedy to jest nasienie bezbielmowe, bo bielmo nie pełni funkcji odżywczej. To nie znaczy, że bielmo nie jest obecne, ale po prostu nie pełni funkcji odżywczej. Tak, i to by było na tyle.